Co my tu mamy? Piękny, słoneczny, wiosenny dzień. Kwitną krzewy, kwitną kwiaty, zawilce. No ale to spotyka się w wielu, wielu miejscach. Takie łany czosnku niedźwiedziego nie spotyka się codziennie. A tu nawet jeden kwitnie. Te mają już nabrzmiałe pąki, a tu jest kwitnący i znalazł nawet jakiegoś amatora do pyłku i nektaru. No dobrze, zapylaj, zapylaj. Takie bluszcze na drzewach też <clears throat> to nie jest dla mnie codzienność. Widzę tam głębiej kwitnące groszki, a na ścieżce 272, 272 do zobaczenia. Rezerwat przyrody Kopce. To leśny rezerwat w dzielnicy Cieszyna Marklowice, ustanowiony w 1953 roku na 14 hektarach, 77 arach, na takiej przepięknej skarpie. Wkoło te grunty, które nadawały się do użytkowania, zostały zajęte rolniczo albo przez miasto. Ta skarpa pocięta wąwozami, z potokami w tych wąwozach, no zostawiona została do tego, żeby pokazać, jak to tutaj bywało. No i przebogata jest w roślinność chronioną. A najbardziej cieszy mnie, że znalazłem cieszyniankę. To roślinka, która występuje gdzieś na południu Europy, w pasie od Austrii przez Słowenię do Bośni. Szukałem ją w Mogilianach w rezerwacie Cieszynianka, bo tam też została jakby przeniesiona. Nie udało się. Mamy czosnek niedźwiedzi, fiołki i cieszynianka. Te 5 płatków czy 6 płatków To właściwie nie są płatki, tylko przekształcone listki, a kwiatostan to jest ten żółty środek. Polska nazwa nadana przez lokalnego botanika, a cieszynianka również znalazła się w legendzie Gustawa Morcinka, który przypisuje jej pochodzenie szwedzkiemu żołnierzowi. To może jeszcze groszki i idę szukać sobie obrazki alpejskie, też przepiękną roślinkę, którą tu można spotkać. To tyle.